Siemka, dzisiaj wam pokażę wszystkie kody w nowym evencie w Robloxie. Tutaj się nazywa taka gra Island of Move, czy coś takiego. No i wchodzicie w grę. No i tu idziemy pierwsze te kody pokazywać. Pierwszy kod to jest Island of Move. Taki jest kod, ale ja już go jakby wykorzystałem. Tu macie kody. Tutaj możecie sobie wszystkie jakby kody wziąć, bo takie są. Setting the stage to jest taki plecak, ja już to mam. Tutaj widzicie, o, tu jestem ja i tu mam wszystkie te jakby rzeczy. I tu są te kody wszystkie. Pierwszy to jest Setting the Stage, Strike a Pose, Victory Lap, Get Moving. To są te stare kody, Spider Cola, Tweet Roblox, coś takiego. Więc to są wszystkie kody, możecie sobie użyć. Tylko mam lagi trochę, ale dobra, jest ok. No i to są wszystkie kody. Co jest z tym? O, dobra, no tu macie. Setting the stage, tu wszystkie są kody i tu są takie plecak, czapka, słuchawki, tularki, tu jest taki jakiś pająk, tu jest jakiś ten ptaszek, czy ktoś, czy coś takiego. No i to tyle. To tyle w tym odcinku. Tu macie wszystkie kody. Jeszcze raz wam powiem, Island of Move to jest ta gra i tu się wykorzystuje kody. Respawnicie się tutaj i idziecie tutaj. I tutaj piszę click to interact, redeem code i tutaj wpisujecie wszystkie kody. No i wyjdą wam takie rzeczy, jak tu są. Mam nadzieję, że pomogłem. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.